Cześć, witam Was bardzo serdecznie 14 lutego 2025 roku i zaczynamy nasze piątkowe spojrzenie na rynki finansowe. Dzisiaj oczywiście będą wskaźniki, newsy, będą kryptowaluty, które dosyć rzadko tutaj u nas są w zestawieniu, ale warto do nich spojrzeć. No i zobaczymy sobie jeszcze na samym końcu srebro i miedź. Ale zanim zacznę, kilka ciekawych informacji. Zacznę oczywiście od tego, że dziękuję wszystkim, którzy lajkują, subskrybują i komentują, a dla komentujących będzie dzisiaj wyjątkowa, fajna gratka, bo razem z giełdą BingX ruszamy z dwoma ciekawymi promocjami. Jeżeli ktoś mnie obserwuje na serwisie X, to już dobrze wie, że może przyłączyć się i to jest tylko konkurs dla pierwszych 300 osób. Do zgarnięcia jest $800 w bonusie. Można spełnić tutaj cztery dosyć ciekawe i proste tutaj zadania. Myślę, że warto skorzystać. Jeżeli ktoś faktycznie aktywnie korzysta z tej giełdy, no to żaden problem dla niego będzie zgarnąć te bonusy. Warto przeczytać sobie tutaj regulamin, który jest. Nie ma dużo rzeczy do spełnienia. Najważniejsze, że musicie mieć pełną weryfikację KYC. No i macie wszystko fajnie opisane. Link do tego tutaj zestawu bonusowych tutaj dodatków będziecie mieli oczywiście w opisie pod filmem, ale dla osób na YouTubie będzie również druga fajna tutaj promocja od giełdy BingX. Zachęcam wszystkich, którzy mają konto na tej giełdzie, aby wpisywali w komentarzu swój UID, swój numer referencyjny. No i spośród wszystkich komentarzy giełda BingX losowo wybierze 10 komentarzy, z których będzie airdrop o wysokości 50 USDT do wykorzystania na futures, więc zachęcam Was jak najbardziej, wpisujcie w komentarzach. Myślę, że to dopiero gdzieś po weekendzie giełda fajnie tutaj wybierze 10 osób spośród komentarzy i ja będę starał się regularnie tutaj załatwiać takie bonusy dla Was. No myślę, że jeżeli ktoś korzysta aktywnie z giełdy, to nie będzie problem, aby załapać się na darmową opcję do tradowania. Ja już tutaj mam bardzo dużo też właśnie z tych obrotów bonusów, no i fajnie można to wykorzystać, więc pamiętajcie, dzisiaj wpisujemy pod tym filmem UID swój z giełdy BingX, no i 10 osób będzie wybranych i dostaną airdropa. Link do tego drugiego konkursu również Wam wrzucę, ale tam pamiętajcie, pierwsze 300 osób będzie mogło się zakwalifikować, ale będę starał się regularnie wrzucać Wam tutaj takie bonusy.
No i teraz lećmy dalej, no bo myślę, że warto zacząć tutaj od CoinMarketCap, gdzie w ostatnich 24 godzinach Bitcoin 0,3% na plus, a Ethereum 0,5% na minus, czyli widać, że wszystko powoli wraca do normy. Jeżeli spojrzymy sobie, kto zaliczył największy wzrost, no to na pierwszym miejscu jest Jupiter i to jest 7,1%, na drugim miejscu Kaspa ponad 7%, ale warto zauważyć, że tutaj dosyć szybko się to wszystko pozmieniało. Przed chwilą, jak robiłem zestawienie na serwis X, to pierwszy był Trump z wynikiem 6,3%. No a widać, że Trump mocno już tutaj odjechał. Dobra, lećmy sobie dalej, zobaczmy, kto najwięcej stracił i jest to PancakeSwap, ale to jest naturalna korekta po tych ostatnich wzrostach, gdzie w ostatnim tygodniu było to ponad 100%, no więc takie odreagowanie musiało przyjść. No i lećmy dalej. Jakbyśmy sobie zobaczyli te wskaźniki Maximusa, no to warto wspomnieć o tym odpływie stablecoinów, który był wczoraj. No i to jest dosyć spory, bo ten sam spadek tutaj to było 1,4 miliarda dolarów. I mimo tego, że mieliśmy bardzo duży odpływ stablecoinów, no to przybyło również też dużo bitcoinów i w samych ostatnich 24 godzinach przybyło ponad 5000 bitcoinów na giełdy. Lećmy dalej, zobaczmy sobie wskaźnik strachu i chciwości, który aktualnie dzisiaj na poziomie 48, natomiast Altcoin Season Index poziom 47. Mapa likwidacji pokazuje, że wczoraj tutaj zlikwidowaliśmy dosyć sporo tych likwidacji na 97 tysięcy, no ale tutaj powyżej, na niecałych 100 tysiącach również jest sporo. A jak to wyglądało w liczbach? W ostatnich 24 godzinach zlikwidowanych zostało ponad 90 tysięcy pozycji na dźwigni na łączną kwotę 161 milionów dolarów, z czego 103 miliony to były longi, a 57,5 miliona to były shorty. Największe zlecenie likwidacyjne miało miejsce na Binance i był to Bitcoin do USDT na 1,2 miliona dolarów. Dzisiaj kalendarz ekonomiczny pokazuje nam kilka wydarzeń, choćby w Stanach Zjednoczonych sprzedaż detaliczną i sprzedaż hurtową. No ale warto wspomnieć, że w Stanach Zjednoczonych jedno, ale nasz polski rynek dzisiaj również wskaźnik CPI o godzinie 10 w Polsce, więc warto też na to zwrócić uwagę.
No ale lećmy zobaczyć sobie ETF-y na Bitcoinie, gdzie tym razem po raz kolejny spory odpływ na prawie 157 milionów dolarów, z czego właśnie BlackRock jako jedyny kupił za 20 ponad 6 milionów dolarów. Natomiast ETF-y na Ethereum dzisiaj na plusie 12,8 miliona dolarów. Więc lećmy sobie teraz już do artykułów. Trzy artykuły, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszy, SEC potwierdza dokumenty Grayscale dotyczące XRP i Doge ETF. Więc tutaj wczoraj było też można widzieć dosyć sporo informacji na Xie na ten temat. No i wrzucam ten link, ten artykuł również w linku pod filmem. Lećmy dalej. Artykuł numer 2. Robert Kiyosaki ostrzega przed finansową zagładą. Przygotuj się na załamanie rynku, depresję i wojnę. I tutaj dosyć mocno straszą w tym artykule, no ale oczywiście zachęcam Was również do przeczytania. No i ostatni, trzeci artykuł. Bank of Montreal inwestuje 150 milionów dolarów w ETF-y oparte na Bitcoinie. Ujawnia dokumentacja SEC-u, więc tutaj również dosyć pozytywny news na temat krypto. Wszystkie trzy artykuły oczywiście pod filmem. No i lećmy sobie tutaj do naszych wykresów. Bitcoin za mocno nam się nie zmienił, cały czas w tej sinusoidzie idzie nam coraz głębiej w dół. No osobiście liczyłem, że wczoraj możemy dostać podbitkę nawet tutaj pod 97 500. No niestety zawróciliśmy kilkaset dolarów niżej. Aktualnie 96 690 dolarów. No i dzisiaj piątek, możliwe, że będzie tutaj jakaś realizacja zysków. Cena może również spaść nawet do okolicy poniżej 95 tysięcy. No wczoraj osobiście też spoglądałem, co się działo właśnie tutaj w tym momencie. Nawet tutaj myślałem o ewentualnym longu, ale dopiero właśnie tutaj z okolic 95, może 94 900, no ale nie zeszliśmy tak nisko. Wczoraj jedyne co, to odpaliłem sobie longa na BNB, którego niestety, ale zamknęło mi na stop lossie, no ale tak też bywa. Był tam potencjał właśnie po tym ostatnim impulsie i zrobionej korekcie, że możemy już w końcu odbijać jeszcze wyżej, no ale jednak zeszliśmy w nocy około godziny pierwszej, gdzie zamknęło mi pozycję, ale byłem na to przygotowany. Lećmy zobaczyć sobie Ethereum, no, które radzi sobie nieco gorzej, no ale tutaj bije się w okolicach właśnie 2700 dolarów. No i według mnie jest jeszcze spora szansa, że jeszcze możemy zejść tutaj poniżej 2600 dolarów. No i czekam osobiście właśnie na ten zjazd. Osobiście też zastanawiam się, czy nie warto dokupić tutaj trochę Ethereum, ale może nie po aktualnej cenie, tylko myślę bardziej o ustawieniu jakiegoś większego zlecenia zakupowego kilkaset dolarów niżej. Może faktycznie w weekend będzie jakaś ciekawa sytuacja, że cena zejdzie nam trochę niżej, no i otworzy jakieś fajne zlecenia zakupowe. Będziemy wracać jeszcze nie raz do Ethereum, więc póki się tutaj aż tak dużo nie dzieje, tylko idziemy sobie po takiej dosyć wąskiej sinusoidzie, no to myślę, że tu czekać będzie trzeba na jakiś mocniejszy impuls, taki jak chociażby wczoraj, gdzie dostaliśmy właśnie ten mocny strzał pod 2800 dolarów. No i lećmy dalej. Dzisiaj chciałbym zobaczyć chociażby do coina Trumpa, który mimo tego, że o poranku tutaj dosyć mocno na zielono, no tak spojrzymy sobie długoterminowo, no to nie wygląda on optymistycznie, no i z tygodnia na tydzień znajduje się coraz niżej. Dzisiaj znowu mamy tutaj troszkę mocniejszy wzrost, ale już wskaźniki sugerują, że bardzo prawdopodobne, ale za chwilę znowu spróbujemy zjechać w okolice 15-16 dolarów. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz lecimy do kolejnego coina, którego kiedyś bardzo często tutaj analizowaliśmy, czyli AZERO, który miał ostatnio dosyć ciekawy strzał i mimo tego, że no ostatnie tygodnie nie pokazują tutaj zbytnio optymizmu, to nawet osoby, które kupowały regularnie, to mogły przy tych dosyć mocnych impulsach zrealizować nawet zyski, więc to jest też pozytywna informacja, gdzie z okolicy 17 centów potrafiliśmy strzelić powyżej 35 centów. No i aktualnie takie strzały pojawiają się coraz częściej. Myślę, że jest spora szansa, żebyśmy znowu tutaj spróbowali w okolice 30 centów dolecieć, no ale myślę, że to będzie też chwilowy taki wzrost, ale jeżeli ktoś myśli tutaj o rozegraniu jakiejś szybkiej pozycji, to może będzie fajna okazja. A jeśli nawet ktoś się nie myśli o futuresach, no to nawet tutaj realizacja spotu na jakichś fajnych poziomach powyżej 35 centów. Myślę, że warto też się ustawić z takimi poziomami. No i później przy szybkim zjeździe można odkupić wtedy dużo większą ilość za dużo niższą stawkę, a o to właśnie chodzi w handlu. Lećmy dalej. Kolejnym coinem, który dosyć mocno miesza, jest to BNX, który już mówiliśmy tu o tym ostatnim strzale, reteście i wzroście, no ale warto zauważyć, że się nie zatrzymujemy. Aktualnie 95 centów. No i wydaje mi się, że tutaj ewentualny spadek, jaki mógłby być, no to tylko do tych 74 centów.
No i to by był fajny tutaj impuls do dalszego wzrostu, więc ja osobiście BNX obserwuję, no i czekam tutaj na ewentualny jakiś ruch w stronę najbliższego wsparcia. Póki co nie mam zamiaru wchodzić w longa, no bo tutaj ten zjazd do wsparcia to jest spadek w okolicy 22%, więc rozegranie tego na dźwigni raczej skończyłoby się likwidacją, więc lepiej, myślę, poczekać. A lećmy dalej, no i teraz DOT, który dawno nie było w naszym zestawieniu, aktualnie 5 dolarów i niecałe 15 centów. No i tutaj widać ewidentnie, że ten opór na poziomie 5 dolarów 31 centów jest na tyle silny, że już dostaliśmy tutaj dosyć mocną i ciekawą reakcję. No i aktualnie znajdujemy się na 5,14, ale myślę, że to tutaj nie przeszkadza zbyt mocno, żebyśmy za chwilę znowu nie próbowali podejść pod opór. Ale tutaj jest o tyle ciekawa sytuacja, że mamy bardzo blisko siebie dwa poziomy, które tworzą nam właściwie taką strefę do ewentualnego odbicia. No ale pamiętajcie, przebicie tej strefy zrobi nam fajną tutaj podstawę pod ewentualnego longa. Z aktualnego teraz miejsca nie ma sensu się ładować. Możemy tutaj faktycznie za chwilę dostać odbicie i spaść nawet w okolice 4,80, a to słabo by było po prostu siedzieć wtedy w longu. Lepiej poczekać na odpowiedni układ na wykresie. No i lećmy do ostatniej kryptowaluty na dzisiaj, która również się zbliża do ciekawego oporu, czyli 21,62, a jest to Kusama. No już tutaj dwukrotnie dobijaliśmy bardzo blisko, gdzie zabrakło nam niecałe 22 centy, bo cena już odbijała w okolicach 21,40. No ale widać, że regularnie się tutaj powolutku wspinamy. Troszkę gorzej to wygląda, że ten ostatni szczyt tutaj zatrzymał się na 21,08, a nie był wyżej od poprzedniego, który był na 21,40, więc możliwe, że tutaj będzie jakaś większa korekta przed kolejnym tutaj wzrostem i próbą przebicia tego oporu. No ale myślę, że tutaj jedyne, co nam pozostaje, to cierpliwie czekać. No i lećmy sobie teraz do towarów. No i na początek srebro. Srebro, które mocno się czaiło ostatnie tygodnie, no i stało w tyle za złotem, no ale dzisiaj o poranku no dosyć dostaliśmy ciekawy ruch, gdzie cena z 32 centów i 20, 32 dolarów i 20 centów już dobija nam tutaj prawie do 33 dolarów. Jest to akurat bardzo też dobra informacja, no tylko warto zwrócić uwagę, że jest to dosyć mocno też połączone z ceną dolara, więc dolar tutaj mocno wpływa, ale myślę, tak jak mówiłem już ostatnio podczas analizy złota, że srebro jest tutaj mocno niedowartościowane i to jest tylko kwestia czasu, aż dobijemy do 35 dolarów i wtedy okaże się, co dalej nas czeka, czy kolejna korekta i odbicie, czy jednak spróbujemy już później atakować w wyższe rejony. No i na koniec miedź. Miedź tutaj z tego względu, że bardzo fajnie miedź się zachowała w momencie, kiedy dobiliśmy do 4,58. Dostaliśmy mocne przebicie na 4,72, następnie retest, no i dosyć mocne odbicie i aktualnie 4,80. Jak sobie zerkniemy tutaj na interwał dzienny, godzinówkę znaczy się, no to widzimy już, że przebijamy poprzedni szczyt, który był we wrześniu zeszłego roku, więc tutaj póki co sufitu nie ma, więc możemy tutaj dosyć mocno się wspinać. No i raczej nie widać tutaj powodów do zawrócenia i do dalszych spadków. Przy ewentualnych spadkach oczywiście 4,58 będzie bardzo mocnym wsparciem i będzie broniło aktualnie ceny. Warto też wspomnieć, że ten poprzedni szczyt również będzie działał swoiście jako lekkie wsparcie, więc tych wsparć będzie nam się powoli tutaj coraz więcej budowało. No a oczywiście miedź to nie jest jakieś krypto, jakiś shitcoin, którego można aż tak mocno manipulować, więc tutaj mocno będzie, myślę, pompowana cena. Ja osobiście tego nie rozgrywam, będę się tylko i wyłącznie przyglądał z czystej zawodowej ciekawości, no ale zobaczymy faktycznie, jak tutaj sytuacja będzie wyglądała, jak Trump dalej będzie nakładał cła, no bo warto wspomnieć, że aluminium chociażby też mocno reaguje pod to, co się dzieje na rynkach, no a miedź póki co żadnych ceł takich nie ma nakładanych, no ale pamiętajcie, dopiero Trump zaczyna robić tutaj swoje porządki, więc wszystko jeszcze, myślę, przed nami. No ale warto się zainteresować, bo temat jest ciekawy, chociażby miedź, platyna, złoto, srebro, no to dosyć ciekawe kruszce pod obserwację i pod długoterminowe inwestycje. Ja dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia w poniedziałek. Hej!